Siemaneczko, witam was w nowej serii na moim kanale, będzie to seria Superhot. No i zaczynamy. Ogólnie odcinek nagrałem przed sekundką i zepsuł mi się dźwięk, naprawdę spróbowałem obrabiać, jakby ucięło w jednym miejscu dźwięk, no i musiałem teraz grę zestartować. No i zaczynamy tak jakby od początku, nie? Niestety, tak jak mówię, to ode mnie nie zależy. No i tak jak mówię. Okej. No i zaczynamy w sumie. Ogólnie trafiłem na takie levele, bo ja już trochę grałem w tą grę ogólnie, ja wiem mniej więcej, jak to wygląda i ta gra jest tak fajna, że dobra, już pomińmy to, wiem, że tutaj teraz powinien wyskoczyć czat, ale nie chciałem się czekać. No i zaczynamy. Teraz ogólnie też nagrywam dźwięk osobno i sobie zmontuję go razem. No i będzie, mam nadzieję, że już ok, bo no niestety nie wyszło. No okej. Ciekawe, jaki pierwszy level nam się trafi, bo ogólnie levele tutaj są przydzielane losowo z tego, co widziałem. A nie, nie losowo, to ten level akurat miałem. Ale przedtem były losowo przydzielane. Oj. Idealnie. Jak widzicie, to jest gra strzelanka, tylko że... Słuchajcie się w to. <laughs> Co za głos w ogóle, masakra. To jest taka strzelanka nietypowa, bo jak zauważyliście, to po prostu jak widzicie, pokażę wam. Jak my się ruszamy, to postacie też się nam ruszają. Jak my się nie ruszamy, to tak naprawdę cała gra się zatrzymuje. To jest bardzo fajną rzeczą, bo tego po prostu nie było w żadnej grze, na przykład CS-ie, takiego czegoś nie ma, no nie. Okej. Udało nam się przejść drugi level. Nie będę tego już słuchał, bo bez przesady nie chce nikt chyba tego słuchać, no nie? O! I to jest chyba jeden z najtrudniejszych levelów, aczkolwiek już mam na niego taktykę. <laughs> Czekajcie, teraz jest... Minuta skupienia była, <laughs> okej. Jest to chyba najlepsza taktyka na ten level. Czyli po prostu... Nie zestrzeliłem go?
No, teraz go zestrzeliłem. Patrz normalnie. Dobrze. I udało się przejść kolejny level. Tak jak mówię, pierwsze levele są naprawdę bardzo proste, potem już jest coraz trudniej, coraz trudniej i to naprawdę coraz trudniej. To jeszcze poczekam, tak jak mówię, aż się on ustawi. Trafiony. Tutaj też sobie pobiegam chwilkę. Niech się już ustawił tak pode mnie. Nie wiem, tylko teraz. Dobrze, udało się. Przeładował się. Oj, oj. Słuchajcie, mamy problem. Ups, mamy problem. No dobrze, już po problemie. Ogólnie jak się nam amunicja skończy, to prawym rzucamy. Jeszcze jeden jest tutaj. No. Widzicie, jestem mistrzem tej gry, ja tutaj najlepiej gram. Tutaj mam tak jakby teraz pokazane, jak wyglądały nasze ruchy w prawdziwym czasie, 1 do 1. I na moim komputerze ja gram na najsłabszych ustawieniach graficznych w tą grę, więc gra jest naprawdę wymagająca, ale jest tak fajna, że naprawdę no, fajnie jest. Dobrze. Tak? Już. Jedziemy. No i do tego levelu nie doszedłem ostatnio. A w sumie level jest dosyć już taki trudniejszy. Wychylam się, jakbym miał WH, no nie? Oj. Mamy problem. No nie. Ale dużo ludzi. Zepsułem to trochę, nie? Zdaję sobie z tego sprawę. Dobra, tutaj się też ustawię, tak żebym za pierwszym razem w niego trafił. Dobrze, jeden poszedł. Ten z pistoletem. No chodź, podejdź, kolego. I teraz ciebie tak rzucę. O. Złapię pistolet i się zastrzelę. No. <laughs> I tak kolejny level mamy przejściony. Przeszliśmy kolejny level. Aha. I teraz, że ja się... Koniec, chyba. <laughs> Ogólnie... What? <laughs> Mogę chodzić przez ściany.
O co chodzi? Poczekajcie. O ludzie, patrzcie, jak ja szybko piszę. To jest normalnie pisanie mistrza. Tylko ja tak szybko potrafię pisać. Powiem chyba, że coś mi się zdaje, że... Jest coś tam jeden świat? Poczekajcie, to jest ciężko. Wyrzuciło mnie coś tam? Mój angielski jest trudny angielski, więc moim się nie przejmuj. Aha, czyli nowy pliczek. Update. Update jest. Okej, gramy sobie update'a, pierwszą mapkę update'a i to będzie chyba idealnie. No mam nadzieję, że wam się też takie coś spodoba, no nie? Więc czekamy, czekamy, czekamy. Ładowanie. Pierwsza mapka update'a. To jest standardowe, że wam się ścina. O. Aha, czyli trzeba podskoczyć. Okej. Jump. I teraz... No, dlaczego nie słychać, jak on strzela? A, już tutaj strzelają i plecy robią. Patrzcie na to. Ale ich dużo! O nie. No nie, naprawdę. To jest level, którego chyba nie przejdę. Okej. Okej. Wezmę sobie, podniosę pistolet. Tutaj. <laughs> Ja naprawdę w tą grę nie grałem. Ja tutaj na tym levelu to nawet nie byłem, więc... Przeszedłem level nowej mapki, tak jakby. Naprawdę trudny level. To był level, na którym sam nie wiedziałem, co mam robić, no nie? Zobaczymy sobie, jak to nam szło. Nie da się chyba wyłączyć tego superhota, co nam miga cały czas po ekranie, ale możecie się wsłuchać w to. No, więc to byłoby na tyle. Wyjdziemy sobie. To było na tyle w tym odcinku, jeżeli odcinek wam się spodobał, oczywiście stawcie łapeczkę w górę, będę z tego bardzo zadowolony. Możliwe, że kiedyś coś wam zrobię, jak taką grę sobie skombinować. Oczywiście ja hakerstwa nie popieram. To nie ja, to po prostu tak, skombinować tą grę, tam może poradnik będzie, nie? No więc to było na tyle w tym odcinku, pa, do następnego odcinka.